Cześć, ja jestem Łukasz i witam Was w kolejnym odcinku z serii Pool Battle. Jak widać, nazwa jest troszeczkę zmieniona i taka dosyć oczywista co do bitwy, jak ona będzie wyglądać, jak będzie się rozgrywać, ale jeszcze Was zadziwię. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się rozegrać nowe bitwy, które Was właśnie w tej serii zadziwią i nie będą takie oczywiste, czyli nie będą mówić, że to będzie tylko Pool Battle. Nie przeciągając dalej, jak widać, gram tutaj na czołgu T-43. Jest to czołg dosyć słaby, jest to siódemka rosyjska, met rosyjski. Uważany za większość jako bardzo słaby czołg. Ja mam go do dzisiaj w garażu, powiem, że to jest bardzo fajny czołg, bardzo przyjemnie mi się nim gra, bardzo przyjemnie do niego się wraca. Jak jeszcze wtedy wybierałem ten czołg, to nie miałem takiego entuzjazmu. Jak widać, jestem tu w Plutonie z graczem Ikatril i miałem tu jeszcze inny nick, ale nie przeciągając, zacznijmy już samą bitwę i właśnie do niej przejdźmy. Powiem od razu, że jest to bardzo stara powtórka, bo jest jeszcze z patcha 9.0 i te powtórki chcę całkowicie Wam pokazać, które wtedy były rozegrane, które się zaliczają do serii Pool Battle. Powiem, że zostały jeszcze dwie i mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę do tej serii dojdzie. Standardowo, chcąc tutaj zacząć, jadę na środek, żeby pospotować i pokręcić się, bo wtedy myślałem, że ten czołg do niczego więcej tutaj się nie nadaje. Jak widać tutaj Ikatrir gra właśnie na A44, bodajże jest to jeszcze słabszy czołg, bardzo słaby, ale ja się za bardzo nie znam, więc na ten temat nie będę się wypowiadał. Do końca już nie pamiętam, jaki był plan na początku tej bitwy, bo wiadomo, rozgrywana ona była bardzo dawno temu, ale zobaczycie, jak ona wygląda. Na początek pojawia się u przeciwników naszą tutaj na samym końcu mapy, oczywiście skampiony, bo to jest Tedek i nic więcej nie zrobi. Jeszcze do tego jest wylosowany na siódemki, więc to jest dla niego większe utrudnienie. Jak widzimy, Ikatrir tu oddaje piękny pocisk właśnie w tego przeciwnika, tym samym zabierając mu połowę HP. Jak widzieliśmy też, niestety przyjął on pestkę na siebie, więc zapłacił za ten zdobyty damage dosyć sporą cenę, ponieważ ponad 300 HP mniej. No jak widać, ja tutaj standardowo zaczynam sobie spotować, kręcić się i spójrzmy na nasz team, co robi. Niestety jeden z naszych ciężkich jest AFK na naszej bazie, tak samo jeden z medów, nie widzimy niestety, co to jest. Jeden nasz ciężki, co jest IS, czyli Tygrys na pewno kampi.
Nasz Is, jak już wcześniej wspomniałem, jest na środku, czyli też totalnie źle, bo powinien być gdzieś tam po prawej stronie w mieście. Tutaj pojawił się Lux, który niestety wjechał w artę i teraz piękny frag za 177 damage'a na rozjechanym celowniku z ryzykiem strzału w artę. Oczywiście nie powinno tak się robić, ale tym samym udało mi się zabić ten pojazd i uratować troszeczkę artę przed ostrzałem wroga, przed pestkami po prostu przeciwnika. Pamiętajmy, że jeszcze przeciwnicy też mają artę, więc im szybciej został ten czołg zabity, tym szybciej nasza artyleria zniknie i tym samym nie zostawi śladu po sobie dla arty przeciwnika. No jak widzimy, ja tu ciągle delikatnie się kręcę, z prawej strony pojawił się jakiś ciężki, z lewej strony mamy T-29, do tego z pomocą Hellcata, który tam dostał jakieś pierwsze pestki. Widać tutaj ładnie właśnie kadłub T-29, niestety pod złym kątem go strzeliłem. Teraz druga pestka jest już trafiona po długim opóźnieniu za 180 damage'a, postawiona na gąskę, więc można go jeszcze troszeczkę oklepać. Niestety ta druga, a raczej trzecia pestka nie wchodzi. Widzimy, kolejna pestka jest odbita, czyli jest on pod zbyt dużym kątem dla mojego działa, żeby właśnie spenetrować tamten pancerz. Hellcat został na małym HP i tym samym został teraz ściągnięty przez naszą artylerię S51, która stoi sobie bardzo blisko, dosyć odważnie jak na taką bitwę, bo widzimy, nasza prawa strona jest całkowicie zrobiona i ten ciężki może dosyć łatwo się przebijać. Pojawia się teraz VK na piątym tierze, niestety znowu Dink, jak widzimy, tutaj Ikatri ładnie wsadził pestkę, druga pestka z mojej strony za 171 HP, przeładowanie i czy będzie frag? Jest kolejny frag za 113 HP, tym samym dostaję teraz od SFL-a w gąskę, na szczęście w gąskę nie zabiera mi on HP i mogę grać dalej, mogę znowu się kręcić, mogę dalej szukać swojej okazji na tej mapie. Pamiętajcie, jeśli gracie na tej mapie lightem, może nie medem, ale lightem na pewno trzeba się kręcić po prostu tutaj na środku i szukać jakiejś przyjemnej okazji do wyjechania, do strzelenia, takiej bardzo, bardzo bezpiecznej, nieryzykownej, bo tutaj ryzyko liczy się z przyjęciem pestki. Jak widzieliście, miałem dużego farta, że przyjąłem na gąskę, ale grając lightem można właśnie łatwo wyrwać. Oczywiście medem też można się na tej mapie pokręcić, też można poszukać okazji i w sumie med jest do tego stworzony, ale na tej mapie też istnieje jeszcze lewa strona, jeszcze miasto, tam med też może troszeczkę powalczyć, oczywiście troszeczkę w drugiej części bitwy, przynajmniej jest takie moje zdanie. Teraz widzimy tutaj VK 30P, na którą na razie agresywnie podjeżdżam. Z lewej strony jest PZSFL, od którego wcześniej dostałem teraz przycelowanie. Widzimy jego skrawek i jest piękny strzał na delikatnie rozjechanym celowniku. Przynajmniej już mi nie będzie zagrażał w tej części bitwy. Teraz V-eczka, która tutaj jest na razie do mnie odwrócona tyłem. Pierwszy strzał na ślepo, dosyć niepotrzebny, ponieważ V odwraca na mnie samą wieżę. Drugi strzał już pięknie trafiony w bok. No i kolejna pestka odbita od mojego kadłuba, więc mam niesamowitego farta i kolejny frag zdobyty na dosłownie ostatkach HP tego przeciwnika, czyli już 4 fragi. Pojawia się teraz T29, który jest niebezpiecznym przeciwnikiem. Kolejna dingnięta pestka przez ten niesamowity pancerz, a raczej niesamowite gąski, ponieważ Co chwila łapie właśnie na gąski, co chwila udaje mi się uniknąć tych pestek przeciwnika. Jak widzimy, mój team delikatnie się sypie, ale jeszcze są siły wyrównane tam po prawej stronie w mieście. Czołg ciężki klepie się z jakimś naszym medem, prawdopodobnie jest to jakaś z V-ek, VKM albo VKD. Zobaczymy, czy przeżyje. Zresztą mogliście to przed chwilą zauważyć, bo jeździłem koło jednej z V-ek tutaj, więc nie zwróciłem na to uwagi. Wy możecie sobie zobaczyć, co to był za czołg. Teraz GW Panther zabija niefortunnie mojego plutonowego, czyli Ikatriera i praktycznie jest niefajnie. Teraz Hellcat wyjeżdża tutaj bokiem, strzał pierwszy za 170, no i niestety stracę tym samym w tym momencie fraga. Black Prince, Nashorn dostaje bardzo ładną pestkę za 189 damage'a, dosyć wysokie losowanie, kolejna pestka poprawiona i jest kolejny frag, 5 fragów. 5 fragów zostało w bitwie i tym samym teraz Ikatri rzucił do mnie, robisz pula. Ja na niego patrzę tym czołgiem, no nie ma szans, że zrobię pula, gram swoje, zostaje tutaj T29, którego udało mi się ładnie objechać. Teraz tył pojazdu, pierwszy strzał, 193 HP, dosyć duże losowanie, odwraca samą wieżę, czyli prawdopodobnie trafi mu pięknie w silnik, bo nie może się ruszyć. Teraz musiałem troszeczkę podjechać, bo już lufa jego pojazdu była za blisko mojego kadłubu, więc trzeba było uniknąć tej pestki. Najbardziej się boję w tym momencie GW Pantera, ponieważ on może strzelić we mnie z każdego punktu mapy i to jest największe dla mnie niebezpieczeństwo. Został jeszcze z mojej drużyny Hellcat, VKD, czyli M była w mieście i jeszcze jakiś Leopardzik, który tam będzie próbował zabić w tym momencie Isa na bazie i do tego pojawia się jeszcze piąty tier V-ki, czyli nie jest tam już zbyt wesoło, ponieważ baza została na samą Martę. Teraz Hellcat został ściągnięty, wyjeżdżam na front Black Prince'a, tym samym ryzykując swoje HP. Pierwszy strzał jest nieprzebity, dla mnie był to strasznie ciężki pancerz tego pojazdu, ponieważ nie znałem go dobrze i nie wiedziałem, gdzie go przebijać, do tego jeszcze strzelam APK-ami, jeszcze nie zdecydowałem się, żeby przeładować na Golda. Widzimy, Black Prince troszeczkę się porusza w moją stronę na mapie, można to zauważyć. Ja się troszeczkę tego obawiam, ale pamiętajmy, że na naszą bazę zmierzają dwa ciężkie, IS i VK, które jakoś mogę wykończyć. Teraz Black Prince już podjechał we mnie. Pierwszy strzał na szczęście pod mój pancerz, pod mój kadłub, nietrafiony, drugi raz za mnie. Teraz przycelowanie lekkie na ten pojazd. Jest pierwsze przebicie za 197 damage, czyli ładne losowanie. Drugie przycelowanie niestety znowu wchodzi w dół. Teraz GW Panther mnie spleszuje swoimi odłamkami. Drugi pocisk nieprzebity, już przeładowany gold, czyli próbuje jakoś się ratować. Ten pocisk w bok pojazdu był troszeczkę bezsensowny, ale był pod takim kątem, że myślałem, że się uda. Kolejny w gąskę i lekko się kątuje w lewą stronę, czyli mam szansę przebić. I ostatnie wykończenie w przednią płytę tego pojazdu, która była w odpowiednim kącie dla mnie. 7 fragów, 3 czołgi zostały, jeszcze jakaś V-eczka M, V-eczka D, która próbuje mi pomagać, no i artyleria, która w tym momencie zginęła i zostaje praktycznie sam na Te trzy pojazdy oczywiście mam jeszcze ze sobą wsparcie fałki, ale nawet na nie nie liczę, bo mam duże, duże szanse teraz zrobienia pula, co jest bardzo trudne, ponieważ na Black Prince straciłem za dużo HP. Mam 650 HP w tym momencie zachowane i trzeba jak najszybciej zbić kapa, bo już dwóch przeciwników właśnie wjechało w kółeczko i trzeba jak najszybciej rozprawić się z tą dwójką. Przynajmniej wiem, gdzie przeciwnicy są, ale niestety tym samym, jeśli ja podjadę, jeśli strzelę, dam znać arcie, gdzie jestem i tym samym mogę dostać bardzo mocną bułkę. Agresywnie podjeżdżam, bo już nie ma czasu na kombinowanie, nie ma czasu na stanie. To jest zawsze niebezpieczny moment, kiedy trzeba na chama podjechać na kapa i zbijać właśnie przeciwników. Jeszcze mnie nie widać, więc celuję w gościa, który ma mniej HP i jest pięknie ściągnięty, 8 fragów, 40 kolejne damage'a i zostaje Is na pełnym HP, który będzie dla mnie strasznie trudnym celem, żeby go ściągnąć. Pamiętajmy, że jeszcze Arta gdzieś się tam kręci i nie mogę za bardzo stać w miejscu, bo zostanę ściągnięty, ale tym samym muszę być za skałami, żeby nie dostać pestek. Zauważcie też, że jeszcze mam przeładowanego golda, żeby mieć jak największą szansę przebicia. Dosyć potężna pestka od Isa w tym momencie w mój kadłub. Kolejna pestka goldowa w jego bok nie wchodzi. Splash od artylerii na szczęście. Artyleria mnie całkowicie nie trafiła i teraz mogę się pobawić właśnie z tym Isem. On już daje na mnie swoją lufę, na szczęście jest przeze mnie objechany, prawie że wycofałem się teraz za wrak. Arta jeszcze przeładowuje, ale to jest bardzo mało czasu. Tutaj już ze stresu strzał w tygrysa mojego awczącego sojusznika. I w tym momencie strzelił, więc mam szansę go objechać, co czy nie. I teraz widzicie, jego lufa pojawia się na moim pojeździe. Teraz na chwileczkę dosłownie znika, ale na szczęście udaje mi się jeszcze wycofać i znowu na chwilę jego lufa znika z mojego pancerza. Już jest bardzo blisko, żeby mnie zabił. Celuje we mnie i jest ding od przedniej płyty, więc jest to niesamowity fart dla mnie. Zresztą ile tych fartów było w tej bitwie, że udało mi się tyle pestek dingnąć, tyle pestek odbić. Znowu gościu celuje na mnie. Już bardzo blisko ma swoją lufę, już nie wiem, jak to nawet komentować i jest skończony Is za 134. Pamiętajmy, że jeszcze Arta może mnie trafić, i jeszcze Arta mnie celuje, 9 fragów. Niesamowite emocje, serce po prostu w tej bitwie bije niesamowicie, bo mam szansę zdobyć pula, już jest tak to blisko, ale jeszcze pamiętajmy, że Arta ciągle we mnie celowała i ciągle mogła mi strzelić. I zobaczcie teraz na pociski, co też jest dla mnie w tym momencie straszne. Jeden pocisk AP, którym zbije około 170 do 190 HP GW Panterce i potem będzie trzeba dobić pociskiem HE, więc jeśli uderzę niefortunnie, jeśli zdejmę mu tylko 2 HP tym pociskiem HE, może być nieciekawie i będę musiał oddać kolejny pocisk. Też moje komentowanie jest troszkę gorsze, bo pamiętajmy, że jestem po powrocie, jak często na filmikach z WOTA i do tego jeszcze totalnie nie pamiętam tej powtórki, więc trochę ją komentuję jak nie swoją. Zresztą będziecie mogli to zauważyć, jak zacznę nagrywać powtórki innych i będzie widać to po prostu tak będę nagrywał swoje nowe powtórki i powtórki innych, których praktycznie nie znam, których nie widziałem. No i teraz a nie, przepraszam, już miałem mówić, ale to GW Panterka właśnie podaje swoją pozycję w H9, żebym podjechał, więc Więc po prostu chce mnie przyjąć do siebie, więc ja oczywiście bardzo chętnie do niego podjadę, oczywiście ostrożnie. Teraz na szczęście w nowym patchu będzie to zablokowane, więc pisanie w sensie pomiędzy drużynami będzie zablokowane, więc mi się to strasznie podoba. Nie będzie takiej wymiany zdań, nie będzie głupich podpowiedzi, gdzie kto jest. No i zresztą mam czat wyłączony, więc mnie to nie dotyczy trochę, ale podoba mi się po prostu ta opcja. Tutaj poprosiłem Fałkę, żeby podjechała przodem i żeby zaspotowała mi tego przeciwnika, oczywiście prosząc też, żeby zostawiła mi tego fraga. Nie wiem, czy widać tutaj tym samym dialog nasz, ale raczej widać, jak widać dialog GW Pantera, no to powinno być widać nasz dialog. Teraz pisze, że jest na C9, czyli całkowicie z tyłu mapy. Wcześniej pisał, że jest na H9, więc mógł przejechać tym samym miastem. Ale nie pamiętam, co ja myślałem wtedy podczas bitwy, czy myślałem, że gościu bardziej robi nas w bambuko, czy po prostu mówi prawdę. Jak widać, jadę w całkowicie drugą stronę, więc myślałem, że gościu kłamie, żeby po prostu zrobić chyba sobie czas, bo jak inaczej mogłoby to wyglądać. Teraz ostrożnie podjeżdżamy do kapa. Oczywiście VK jest po mojej lewej stronie dosyć daleko. Sytuacja wygląda na spokojną, ale jest bardzo, bardzo niespokojnie. Teraz dopiero wyspotował się GW Tiger. Pierwsza pestka AP, która jest dingnięta przeze mnie i straszna sytuacja teraz dla mnie, bo zostały mi tylko pestki H, które totalnie mogą mnie wejść. GW Panterka na mnie przycelowuje, na szczęście szybko chowam się za skałę i zostaje mi VKD do pomocy, która ma teraz lepszą pozycję i może troszeczkę zmiękczyć mi tego przeciwnika. Podjeżdżam tutaj patrząc do góry, żeby czasem nie natknąć się na działo właśnie GW Panterki. Mam możliwość jej objechania, bo teraz patrzę w drugą stronę, czyli mam możliwość wrzucenia pestki. Pierwszy strzał bardzo potężny za 326. Na szczęście VK nie trafia i po kolejny strzał za 43 damage'a i jest całkowicie zniszczony ten pojazd. Widzieliśmy, VKD nie była taka przyjazna, bo jeszcze chciała mi zabrać tego 10. fraga. Jakby ten pocisk trafił, to chyba bym po prostu popadł w szał i wyrzucił komputer przez okno, ale jak widać pull się udał, 10 fragów, T-43 zaliczone i tym samym poleciała wtedy na niego czterolistna koniczyna na bok wieży, oczywiście jako emblemat, bo wszystkie moje pule zaznaczam na czołgach czterolistną koniczyną. Mam nadzieję, jeśli uda mi się zrobić podwójnego pula, w sensie na tym samym pojeździe, wtedy nie wiem, jak go odznaczę, ale myślę podwójną koniczyną, bo myślę potrójnego pula już nie będzie, a jakby był, no to nie wiem, to już po prostu będzie na YouTubie będzie tak zapisane i będzie wyglądać. Niestety zaraz mogę dać panele z bitwy ostatnie, mogę po prostu wgrać to na WoT Replace'a i zaraz sobie to omówimy, więc tam przejdziemy.
Jak widać, udało mi się zrobić, są nasze panele końcowe. Oczywiście jest masterka, jest oczywiście medal Poola za 10 pięknych fragów na pięknej złotej szarfie. Do tego obrońca, czyli ładnie zdefowałem kapa, znaczy ściągnąłem kapa, tym samym uzyskując ten właśnie medal w tej bitwie. Też bardzo, bardzo fajny medal, który lubię mieć właśnie w swojej kolekcji, w swoim garażu. Duży koliber standardowo i jeszcze na taką dodatkową nagrodę specjalista, można powiedzieć. W następnym panelu widzimy 3527 damage'a z bitwy, 10 oczywiście fragów i 1586 expa bazowego. Na ostatnim panelu widzimy 45 oddanych strzałów, z czego 36 było trafionych, a 28 spenetrowanych, czyli nawet bardzo ładny bilans jak na meda. Oczywiście no 45 oddanych strzałów i 28 spenetrowanych, z czego 36 weszło, jest to nawet fajny wynik. No do tego tutaj udało mi się uzyskać ponad 3500 damage'a, więc jeszcze lepiej jak na siódmy tier, to jest mega wynik. Z 300 metrów widzimy, strzelałem bardzo malutko, bo to jest tylko dwa strzały, 2300, 237, przepraszam, damage'a. Hitów przyjętych było aż 9, z czego spenetrowanych było 6 i niespenetrowanych 3. Te spenetrowane podejrzewam, że było dużo w gąskę, bo to też chyba się liczy jako taka penetracja za 0. No i niespenetrowanych, które były całkowicie odbite, były tylko 3. No i oczywiście jeszcze splesze od artylerii były 2, czyli na szczęście udało mi się uniknąć jego pocisków. Damage zablokowany przez armor to jest aż 645 punktów, czyli no bardzo ładnie jak na tak miękki pojazd. Wyspotowanych przeciwników tylko jeden, z przeciwników uszkodzonych, a raczej zaatakowanych w tej bitwie było 11, z czego 10 było zabitych. Jak widzimy, prawie wszyscy, których atakowałem, byli zabici. Asysty 1048 punktów, do tego zdekapowanej bazy 84 punktów na medal Defendera potrzeba 80, czyli idealnie mi się udało wstrzelić właśnie tutaj w ten wynik. Przebyty dystans jest to aż 6 km, czyli dosyć sporo. Jak widzimy, bitwa trwała 13 minut i 6 sekund. 40 tysięcy zarobionej kasy, z czego 29 na czysto, bo trzeba było troszeczkę golda zużyć, a praktycznie całego golda, całych apeków i troszeczkę haeków, dwa haeki, czyli 3 pociski zostały mi w bitwie. No bitwa wymaksowana po prostu z pocisków, lepiej się już nie dało, chyba żeby było więcej pocisków spenetrowanych, wtedy by się dało lepiej, no ale i tak 3500 damage'a jest to niesamowity wynik jak na ten czołg, a tylko powiem, że on praktycznie w ogóle się nie zmienił co do teraz z patcha 9.0. Może coś tam było, jakieś update'y, ale nie pamiętam totalnie. Wiem, że jak niedawno, jakieś 2-3 patche do tyłu, jakieś 3 miesiące do tyłu robiłem Robiłem intro do tej serii, to on nawet nie był w HD, więc no raczej nic z nim nie robili. Tu jeszcze expa, jak już wspomniałem, ponad 1500, jeszcze była gwiazdeczka raz dwa, ciekawe, że nie wyświetla totalnie zdobytego expa. Czasem te gwiazdki razy dwa chyba nie są nawet mnożone, tylko coś tam jakoś dziwnie się dodaje, chociaż nie. Kiedyś to tak było, kiedyś wiem, że to nawet jak było mnożone, było inaczej, chyba że to mi się pomyliło, że poprzez premkę. Nie będę mieszał, bo już na pewno gadam głupoty. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ta bitwa Wam się podobała, jak i film. Powoli wdrażam się w temat. Jeśli macie jakieś swoje powtórki, zapraszam do wysyłania na mail, który jest podany w opisie prawdopodobnie serii, które są właśnie wrzucane z Waszych bitew, czyli Random Battle albo po prostu film powrotny lub też intro z tamtej serii. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do następnych bitew z serii Pool Battle. Mam nadzieję, że będzie ich więcej.